Ty mówisz, że 4 maja w Zebrze jest bitwa o Sampel, tak?
No.
Że będzie rozpierdol, że będzie najlepsi freestyle, będą najlepsi freestyle'owcy w Polsce.
W Polsce może nie.
Ale kurwa.
Ale na pewno będzie czołówka, nie?
No czołóweczka, no będą jedni z lepszych.
No.
No dobra.
A kto by... No tak, przecież przyjedzie MC Jach przyjedzie to wszystko prowadzić.
No. No pewnie, no.
No, tą całą bitwę.
No.
A przecież po bitwie wtedy, kurde, mówisz...
No to już ja będę mówił, nie?
No tak, no wtedy ty powiesz, że po bitwie już, że po bitwie są koncerty, że na koncertach zagra Studio Flaj, w składzie Peler, Szyna, Hamst, Rubik i Kaki.
Że... No, no.
Po ich koncercie zagracie wy, w sensie no ty, kurde, Maxwell, Pix, z DJ-em 69 Beats, nie?
I goście.
Że promujecie swój mixtape, wiesz o co chodzi, nie?
No, no, że goście będą.
Że będą goście, nie? Że będzie wesoło i w ogóle, a potem, że zagrają jeszcze Primore Crew z High Time'u, nie?
No pewnie, zajebiście.
No, wiadomo.
No i że potem afterparty, nie? To też ja mam powiedzieć, nie?
No tak, no tak, no.
Że gra 60, że gra...
No. No Funk You zagra na pewno i...
No, może żeby ten zagrał z nami, fajnie by było, żeby było fajnie, żeby zagrał, no.
No te przyjedzie, także może zagra, no może zagra.
Pewnie, żeby było fajnie. I co, i potem ty mówisz, że przedsprzedaż jest w Zebrze i w Iconie po 15, tak? 15 zł?
Po 15 zł, no jest w Iconie, a dwie dyszki w dniu koncertu jest, nie?
No tak.
No, także będzie wesoło, wszystko będzie na plenerze, wiesz, jeszcze musimy powiedzieć, że będzie wszystko tutaj, no, że będzie grillik, że będzie tutaj, że to będzie przed zebrą, wiesz o co chodzi, nie?
No, zajebiście. Grill będzie. Wódeczka będzie się lała. No, zajebiście. No, no, więc co?
No.
Wiecie, o co chodzi?
A, jeszcze przecież będzie stary dla każdego kielonek na start przecież, kurwa, człowieku.
<laughs> Kurwa. No jo, mówiłem, że wódeczka się będzie lała.
No tak, ale wódeczka będzie się lała u każdego przy stoliku, ale jeszcze na start każdy dostanie kielonka, wiesz o co chodzi.
Już na starcie. No więc co możemy zrobić? Tylko zaprosić was, kurwa.
Zapraszamy was.